Dobry wieczór, szanowni państwo. Dzisiaj chciałem tylko parę słów powiedzieć, bo to, co się dzieje w ostatnich latach, w ostatnich dniach, miesiącach w Palestynie, to jest wręcz niemożliwe, że Izrael, który zawsze był tą ofiarą, mówił, że to, co na drugiej wojnie światowej się działo, teraz co on robi? Od wielu, wielu lat okupuje państwo palestyńskie. Jeszcze niedawno zamordowali cywilów palestyńskich. Trzeba w końcu powiedzieć temu dość. Stop. To się w końcu musi zakończyć. Nie można sobie pozwolić na to, żeby Żydzi, Izraelczycy w dalszym ciągu okupowali państwo palestyńskie. Dość, proszę Państwa, dość. Powiedzmy sobie wprost, że to, co oni tam robią, to jest barbarzyństwo, mordowanie cywilów, dzieci. Spójrzcie w internecie filmy, jak dzieci są mordowane. Zatrzymajmy to. Niech Izrael w końcu wie, gdzie jest ich miejsce. Może kiedyś byli ofiarami, ale pamiętajmy, że S S i tym podobne byli też Żydzi. Że w czasie drugiej wojny światowej tak naprawdę Żydzi zabijali Żydów. A teraz to samo pokazują, mordując Palestyńczyków. Pokażmy tu solidarność z Palestyńczykami. To jest ich państwo, a nie Izraelczyków. Palestyna dla Palestyńczyków. Wolna Palestyna, proszę Państwa. Pozdrawiam wszystkich. Miszka, artysta.